Także witam tutaj wszystkich w kolejnym odcinku. Mamy dzisiaj 20 maja, jest piękna pogoda. Na suszę też nie możemy narzekać i ogólnie w tym roku jakoś tak od maja wszystko ładnie się sprawuje. Zobaczcie, tutaj jest jęczmień jary, odmiana Paustian. Jesteśmy na działce, gdzie była kiedyś łąka, w zeszłym roku były dynie. I wiecie co? W papierach dowiedziałem się, że ta działka to jest szósta klasa ziemi. I może by się i zgadzało. Zobaczcie, jaki tu jest piaseczek. Taki, no niby ziemia, ale to jest taki pyłek, nie? Tutaj rosną te rośliny, które niby charakteryzują zakwaszoną glebę, ale pH działki tutaj jest 7,2. No i tutaj zoptymalizowane nawożenie, bla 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 i takie tam, i mamy takie oto efekty. I co ja tu robię? Co ja tu robię? Środek dnia, a ja z opryskiwaczem jadę, nie? A tak nie do końca, że środek dnia, bo już jest godzina 16:30. Mam rozrobioną grzybówkę, siarczan magnezu, mocznik i no, mikroelementy jakieś tam, tak? Foliq Mikromix, siarczan magnezu 25 kg na 4 hektary, mocznika 40 kg, Foliq Mikromix 3 litry na te 4 hektary oraz no jakieś tam, zresztą co ja będę mówił, w opisie będzie wszystko podane. Tutaj już jak dotychczas na razie robiłem zabieg odchwaszczania, tutaj gdzieś na początku ruszałem, to aż sobie przypaliłem nawet jęczmień, gdzieś tutaj mi coś tak wyskoczyło. No i widać na przykład, nie? Tutaj zajęło chwasty, znaczy tu nie zajęło chwastów, a tu zajęło i zabieg odchwaszczania jak na razie uważam za skuteczny. A nawet jeżeli jakieś później chwasty już zejdą, to już będą przygłuszone przez jęczmień. Wiadomo, tutaj gdzie Johnem przejechałem, podusiłem, w ogóle marnotrawstwo, ojej, strata i taki w ogóle. No ale o tutaj, gdzie nie jeździłem, jest spoko. Więc dobra, chwilę tutaj przejadę się z wami z kamerą, pokażę jedną działkę, pokażę drugą i trzecią i dopiero na trzeciej działce coś tam poruszę, jakiś może ciekawszy temat. Ilość na hektar, ile pryskam, to jest 200 litrów, trzeci bieg, prędkość, nie wiem, komputer jest, to nie muszę się martwić. Co? Wałek włączony, trzeci bieg włączony, auto jest, jedziemy. Sobie drugi raz jadę już w jęczmieniu, jeżeli chodzi o przejazd z opryskiwaczem. Dzisiaj przejechałem na niektórych działkach W miejscach, gdzie mógłby się ewentualnie wyłożyć, to zrobiłem Medax Max na hektar, ilość 400 gramów na hektar. I tak wiecie, tam gdzie jest mocny dół, jak to się mówi, że mocna ziemia, że jest tendencja do tego, że może się wyłożyć, no to waliłem po prostu dawkę 400 gramów, gdzie mogłem, to zmniejszałem na 300, na 200, a tam gdzie są piaski, to w ogóle nie pryskałem i na przykład na tej działce w ogóle nie przyjeżdżałem z regulatorem wzrostu. Dobra, bo tu więcej kręcenia niż można opowiadać, więc widzimy się przy kolejnej działce. No i co? Druga działeczka, 30 arów, fajna ziemia, fajna działka, fajnie zadbana, zasobna i w ogóle przy lesie, fajne klimaty. Praktycznie w koło las jest, zobaczcie. No świetnie, tylko że 30 arów. No i taki jest problem największy tej działki. I jęczmień taki sam jak na zeszłej działce. Zobaczmy, jak tutaj wygląda, jakieś rozkrzewienia czy coś. No już rozkrzewiony jest, widzę, tak? No wyjmę jakąś roślinę, już on nawet idzie ku górze, tak? Tu dwie ścieżki jadę dookoła, czyli opryskiwaczem jadę w jedną stronę, w drugą stronę, pryskam za sobą i jedną stroną, tak jak widzicie, jest rozłożone. Tutaj też stosowałem mocznik. Niektórzy mówią, o, nie znasz się, mocznik stosujesz. No tak, mocznik zastosuje się na niezakwaszoną glebę, a tutaj pH zmierzone już kilkukrotnie, chyba 2 albo 3 razy. Zawsze jest powyżej 7. Ostatni wynik 7,4 pokazał. Więc jedziemy. Nie ma co tutaj chodzić i marudzić. Wszystko jest tu włączone, tutaj to do góry.
Dobra, tam gadu, gadu i tam zleciało, nie? Bo to tam szybko pole zleci. A tu mam miejsce i mogę coś poopowiadać. Jeszcze tylko mała ciekawostka, do powiedzenia. Teraz lepiej to widać, jak już te zboże się wzięło i ruszyło i rozkrzewiło. To zobaczcie, jęczmień Paustian, pierwszy przejazd. No wysech, spaliło, nie ma, no po prostu nie ma. No. Kwasota zabiła ten jęczmień. A obok Soldo. Spoko, może być. Tutaj też jest tak, że tam kiedyś leżała sterta ze słomą. Sterta bel. Trochę zgniło, trochę rozwiozłem. No i tutaj nie ma zakwaszenia, ale już jak się skończyła sterta, no to jest zakwaszenie. A dalej już z siewnika wypadały coraz to więcej nasion jęczmienia Soldo, a Paustian wysiadł, nie? I tam już im coraz dalej, tym coraz lepiej. Już pomijam fakt, że tutaj nie otworzyłem tak tych redlic, coś ścieżki się robi i tak jakby mi ścieżkę tutaj robiło, ale to tam nie ma na co to patrzeć. Ogólnie, jak na pH 4,8 jęczmień Soldo, proszę bardzo, jak się trzyma. Rzepak w tamtym roku wydał 2 tony, jak jęczmień wyda więcej jak trójkę tutaj, no to będzie wow, naprawdę. Tak patrzę na to, to ma jakąś jak tam predyspozycję, ale nie łudzę się, że będzie więcej, bo jeżeli przyjdzie lipiec, temperatura plus 35, nie będzie padał deszcz, to nic z tego nie będzie, nie? O, są takie łatki jako tutaj, że zakwaszenie wychodzi. No i tak plackami, gdzie niegdzie coś trochę słabo jest. No i co tu dużo chodzić, gadać, czarować. Mam taki jeden temat do poruszenia, to już zacznę opowiadać, a dalej będę kończył w ciągniku. A mianowicie zakończyły mi się już te wszelkiego rodzaju testy maszyn, czyli rozebrano mi rozsiewacz, ciągnik i znowu wróciłem do starej swojej bidy, jak to się mówi. Dalej będzie trzeba kręcić Amazonką, dalej trzeba będzie robić wyjącym MC-kiem i głośnym Władimircem i ucieknącą 60. Wiecie co? Będę kontynuował tam za słupem, bo ja muszę tak, dojechać do słupa, złożyć się, rozłożyć i tam zaraz będzie znowu matwanina. Zaraz wracamy, no. Nie będę tutaj zakładał kamery na głowę, bo będziecie słabo mnie słyszeć w tym ciągniku. Jeżeli mam tutaj przed sobą, to lepiej to dźwięk zbiera w tej kabinie. Dobra, jestem za słupem. Odpalamy, jedziemy.
No i słuchajcie, ktoś mi tam mówi, ale tobie to dadzą, no tobie to dali na testy 17 hektarów. Co ty mi tu będziesz gadać, że tobie dali na testy 17 hektarów, ja mam 20 i mi nie dadzą. I nie mów, że dadzą, bo nie dadzą, bo ja byłem, się pytałem w 10 albo setkach różnych miejsc i nikt mi nie daje. No słuchajcie, testy są po to, żeby zobaczyć, gdy ma się wątpliwości przy zakupie ciągnika, czy chcemy go kupić, czy nie. To nie są jakieś charytatywne działania, że a masz sobie pojeździć, skoro i tak wiesz, że go nie kupisz, no to sorry, no. Nie dadzą takiemu komuś, kto nie kupi, albo inaczej, nie dadzą komuś, na kim mogliby nie zarobić. To znaczy, jeżeli widzą w tobie, czy w kimś innym, kto chce kupić ciągnik, potencjalnego klienta, czyli zaświeci się lampka A, można zarobić, no to w pierwszej kolejności pojedzie do ciebie ten ciągnik i czy tam maszyna, czy cokolwiek innego, kombajn, nie wiem, co tam chce się kupić. No ale sorry, no to jeżeli masz 17 hektarów, ktoś się nie chce kupić, no to nie da za darmo tej maszyny. I ktoś powie, a bo ty youtuber, to ty dostałeś, no i mi to nie dadzą, a tobie to dali, bo ty youtuber. No wow, no. Co to za odkrycie? No wiadomo. Przecież dzięki mnie to mamy rozreklamowanie tej firmy, rozreklamowanie marki danego pojazdu. Pokazałem wam co nieco, sam sobie pojeździłem. Wiecie co i jak, ja tam nic specjalnie nie zachwalam. Pokazałem po prostu wprost co i jak. I tyle. Nic tam większego nie o hak, tego nie i kupujcie, nie namawiałem. Ktoś powie, ale jakie ty testy? No jakie ty testy? Ty nie dostałeś na testy, tylko na reklamę. No wow, odkrycie mnie Ameryki. No przecież wiadomo, że ja nie kupię ciągnika 155 koni na te swoje hektary oraz nie kupię rozsiewacza z nawigacją też na te swoje hektary. Ale to dzięki temu, że mogłem wam to pokazać, też mogłem sobie zobaczyć, jak to wygląda w praktyce. I właśnie w ten oto sposób wygląda rozwój, że mając te swoje skromne 17,5 hektara, mogę sobie potestować maszyny, na które bym musiał mieć około 175 hektarów, a nie 17,5, tak? No i to jest cała filozofia. No kto tego nie rozumie, trudno. I teraz tylko takie dopowiedzenie, że chcę w przyszłości więcej tego typu rzeczy robić. Będę się starał w przynajróżniejszych firmach, jeżeli nawet te, które mnie oglądają, chętnie pobawię się nowymi jakimiś maszynami, potestuję, pokażę tutaj na kanale. Może na razie w przyszłości mam powiedzmy tam zarys jakieś 2-3 maszynki, ale to też nie teraz i nie za miesiąc, tylko tam w dalszej przyszłości.
I raczej nie będę chciał się z tego wycofać, bo ty reklama, bo coś tam, bo coś tam. A niech sobie myśli kto chce, co chce. Ja robię to dla siebie. Ciekawią mnie takie nowinki technologiczne. Jeżeli jest taka możliwość, korzystam i nie będę się tego, nie będę się przeciwstawiał temu. Ale i też nie zamierzam czegoś takiego robić, że koniecznie kupujcie tę markę, ta jest najlepsza czy coś, bo nie ma najlepszych marek, nie ma najlepszych sprzętów. Każda jest dobra w czymś tam, inna w niczym może być. No i jak tak jadę, widzicie, jęczmień na całej działce w miarę równo się trzyma. Jak na tę porę roku nie ma jakichś miejsc gorzej wyglądających, ale później wyjdą, spokojnie, to na pewno będzie tak, że na lepszej coś działce będzie, na lepszej części coś będzie więcej, a na gorszej mniej. No to jest 100% pewne. Dobra, bo tu poprzeczniak będzie. Wracając do tematu, czasami się zdarzą gdzieś jakieś lokowania produktów, środków ochrony roślin, jakoś tam z przymrużeniem oka, z przymrużeniem tam, czasami się coś zdarzy ciekawego, jeżeli coś jest warte uwagi, to po prostu pokazuję to. Też mam niekiedy propozycje na reklamowanie różnych rzeczy, typu jakiś Roundup czy coś. Wiem, że to są niektóre kontrowersyjne środki, czasami po prostu lepiej odpuścić dany temat niż pchać się we wszystko, co tam firmy proponują, ale to czasami po prostu zdarza się, że coś proponują takiego i widzę, że niektórzy nie mają żadnych zahamowań i reklamują co popadnie. Ja tam natomiast staram się wybierać i jeżeli coś jest zgodne z tym, że faktycznie działa, no to wtedy tak. A jeżeli coś, jakiś bubel jest wciskany, żeby tylko sprzedać, no to nie, stanowczo odmawiam. Natomiast co do maszyn, jestem jak najchętniej na wszystko na razie na tak, bo w maszynach to wszystko widać, nie? A w opryskach to co? Pokażę, że pojadę, pryskam i co ja pokazuję? Że tylko pryskam, nie? A czy to działa, czy nie, to trudno powiedzieć. Tak wracając do działki, to powiem wam, że naprawdę spoko wygląda. Myślałem, że będzie dużo, dużo gorzej to wyglądać, ale coś się okazuje. Może być, naprawdę może być. Znaczy bałem się, że będzie takich więcej miejsc wypalonych, że nic nie będzie rosło. No tutaj znowu po prawo widać taką łatkę, że jęczmień wypaliło. Ale to też chyba ten Pausten jeszcze wychodził, bo to pierwsze kółko dookoła było robione i no to taki pierwszy przejazd na tym jęczmieniu.
Dobra, no i co? Napiszcie w komentarzu, co myślicie na ten temat. Jak widzicie to, żeby testować jakieś różne ciągniki, maszyny, jak widzicie reklamy różnych oprysków, nawozów. Podzielcie się opinią, chętnie poczytam. Znaczy nie chętnie poczytam, po prostu wszystkie komentarze czytam. Jeżeli ktoś tam, wiadomo, obraża mnie czy coś, no to tam jest z automatu blokowane, bo to takie komentarze nie wnoszą nic ciekawego do dyskusji, ale jeżeli odnośnie jakichś tam maszyn, nawozów czy coś, jakieś macie propozycje, sugestie, to piszcie, dawajcie znać. Dobra, kończę tutaj, jadę dookoła. Powolutku, już ostatnia działeczka. Jak to ja nie mam dużo, 4 hektary, to raptem w godzinkę sobie wszystko obskoczę razem z dojazdem, bez problemu. Dobra, tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, na razie wam i cześć!